Objawienia Woli Bożej Elżbieta Gas. Czekanie. Czekanie to ogromna praca ze sobą duchem. To pracowanie na rzecz Pana, to służenie światłu. Mówienie prawdy w każdym momencie, to dawanie miłości duchowej. Pokazywanie drogi w kierunku światła. Przyjdą ziemscy ludzie, będą prosić. Tylko miłość z prawdy może im pomóc. Bądźcie wymagający, ale zawsze sprawiedliwi. Dajcie to, co dla ziemskich duchów korzystne. Pętają siebie ducha rozumowo, to ziemskie ciało cierpi. Trzeba ich uwalniać, pokazując im drogę przez Słowo do góry, przez oczyszczenie do prawdy. Budujcie każdego ziemskiego ducha od podstaw. Dobry fundament daje podstawę do uwolnienia ducha, do przejawienia się praw Bożych na ziemi. Każdy ludzki duch sam już bez możliwości trafienia na drogę w kierunku światła. Potrzebny jest światły duch, który swoim przykładem poprowadzi inne duchy do prawdy, do życia na ziemi zgodnego z prawami stworzenia.